Hola Barcelona, witamy w słonecznej Katalonii. Jak co roku podczas targów I S E nie mogło nas tutaj zabraknąć.
To prawda, to jest najważniejsze wydarzenie branży A V na pewno w Europie, pewnie jedno z najważniejszych, jeśli nie najważniejsze na świecie.
Na świecie.
I oczywiście jesteśmy tutaj zawsze, rok w rok, oglądamy, co jest nowego, no i w tym roku też już obejrzeliśmy, bo przeszliśmy specjalnie przez te wszystkie hale, mamy kilometry w nogach i chcemy się podzielić z, na, z Wami naszymi wrażeniami.
Mamy. <laughs> Z dwudziestolecia jubileuszowej edycji targów I S E w Barcelonie. Zapraszamy.
Tegoroczna edycja I S E to jednocześnie edycja wyjątkowa, bo jubileuszowa. Wydarzenie obchodzi swoje dwudziestolecie. Dodatkowo będzie tutaj niedługo z nami Mike Blackman, szef I S E, dyrektor zarządzający tego przedsięwzięcia.
Który otrzymał od nas nagrodę A V D S za działalność na rzecz branży. Jedna z tych nagród, które rozdawaliśmy podczas, e, tegorocznego wydarzenia, e, organizowanego przez nas, e, w Hard Rock Cafe. A zatem co w tym roku?
Gdybym był na tych targach po raz pierwszy od, nie wiem, czterech lub pięciu lat, powiedziałbym, wow, tyle fajnych, świetnych nowości, rewelacyjne ekrany, świetne projektory, po prostu pełna rewelacja. Problem polega na tym, że jestem tutaj co roku i ten postęp, mam wrażenie, jest bardzo powolny z roku na rok ostatnio. O ile jeszcze w zeszłym roku mogłem powiedzieć, tak, są pewne nowości, które są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. W tym roku to jest raczej powolna ewolucja zamiast rewolucji. Nie wiem, czy masz podobne wrażenie.
Bardzo powolna. Tak.
Mhm.
Bardziej, to samo zresztą mówiliśmy w zeszłym roku, bardziej jest to monetyzacja i widzimy, że coraz, coraz bardziej jest nacisk kładziony na monetyzację tego biznesu, czyli przedstawienie rozwiązań, aniżeli na spektakularne nowości.
Mhm. To prawda, produkty są ciekawe, ale to jest raczej kontynuacja. Chociaż są też pewne wyjątkowe rzeczy, które na przykład nie zawsze były dostępne dla całej publiczności. E, wiesz, co mam na myśli oczywiście.
Wiem, co masz na myśli.
Tak, pewna koreańska firma, tak, możemy zdradzić, pytałem, czy możemy, więc nikt nas za to nie będzie gonił.
Zdradzimy?
E, w strefie zamkniętej Samsung pokazywał bardzo fajny pomysł.
Ekran, który jest oparty o technologię e-papieru, kolorowego e-papieru, e, trzydzieści kilka cali, więc nic jakiegoś spektakularnie wielkiego, ale taki ekran czerpie bardzo, bardzo mało prądu. I prezentowano to w wersji od razu z panelem słonecznym, dzięki temu problem z zasilaniem właściwie nie istnieje, bo wystarczy tylko trochę słońca, znacznie mniej niż mamy tutaj w Barcelonie, wystarczy tyle, ile mamy w Polsce w grudniu, żeby ten ekran pracował naprawdę, naprawdę bez jakiejkolwiek ingerencji serwisowej.
Wielkim plusem z całą pewnością była na pewno organizacja.
Oj tak, tak. Pomijając produkty, jedna rzecz rzeczywiście się zmieniła. Produkty nie zmieniły się za bardzo, ale jeśli chodzi o warstwę organizacyjną samych targów, świetna sprawa, dlatego że pewnie pamiętacie, ci, którzy śledzą nasze relacje, e, takie zdjęcia pomieszczenia pełnego ludzi. Tutaj tego pomieszczenia za nami, e, wejścia głównego do targów e, Fira Barcelona. Otóż w tym roku nie było takiej sytuacji, nie dlatego, że nie było ludzi, ludzie byli, tylko tak ładnie zorganizowano wszystkie wejścia z różnych stron, cała organizacja, oznakowanie, naprawdę rewelacja.
Perfekt. Na najwyższym poziomie.
Także tak, ekipa, ekipa organizacyjna zrobiła świetną robotę w tym roku.
Jak co roku to oczywiście doskonałe miejsce po to, żeby podglądać najnowsze trendy. Jak było tym razem?
Mhm. Tak, są takie, jest kilka takich rzeczy, które są widoczne rzeczywiście i mam wrażenie, że najważniejsze są dwie. Po pierwsze, w związku z tym, jak dzisiaj wygląda polityka licencyjna Google'a, dużo więcej dużych ekranów posiada dostęp do sklepu z aplikacjami Google Play. To oczywiście otwiera bardzo szerokie możliwości, chociaż pamiętajmy, że większość takich aplikacji, z których korzystamy na co dzień na smartfonach, nie jest za bardzo dostosowana do tego, żeby być wyświetlanym na ekranie, który ma, nie wiem, sto cali na przykład, tak, tylko bardziej sześć.
Na dużym ekranie, tak.
Więc e, nie jest to idealne rozwiązanie jeszcze, ale to daje dostęp do potężnej bazy deweloperów na, całej, na całym świecie, więc to jest wbrew pozorom bardzo ważna rzecz. No i mam wrażenie, że druga to rzecz, która była takim bardzo wiodącym trendem, to cała produkcja wirtualnych, wirtualne studia, produkcja na żywo. To widzieliśmy na kilku różnych strefach i naprawdę to robi wrażenie.
To robiło wrażenie, to robiło bardzo duże wrażenie. Ale mój drogi, wróćmy na chwilkę do produktów, bo tych było sporo.
Mhm. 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 To prawda. Znaczy tak, produktowo jest rzeczywiście co oglądać, mimo tego, że to, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, nie jest jakiś super rewelacyjny, nie szybki progres, to jednocześnie jakiś tam jest. Ekrany są większe, jaśniejsze, jest dosyć dużo rozwiązań, które na przykład mają ciekawsze interfejsy, więcej komunikacji bezprzewodowej także, co jest super, bo wszyscy wiemy, że jakby kable mają swoje ograniczenia. E, więc tak, pod tym względem jest, jest ciekawie. Ja muszę przejść do innej rzeczy, bo zawsze co roku wspominamy o tym, jakie stoiska zostały u nas szczególnie w pamięci.
I w tym roku będzie mi to trudniej ocenić niż w zeszłym na przykład. Nie wiem, czy masz to samo wrażenie, że jakby to powiedzieć, nie ma takich instalacji, które byłyby tak zapadające w pamięć jak w zeszłym roku.
Dlatego też zamilkłem, bo nie ma takiej instalacji, która by od razu wpadała w oko, że możemy z całą pewnością stwierdzić, że to jest tak, że to jest ta pierwsza trójka, pierwsza piątka.
Może, może poza, no, kilkoma, bo
Oczywiście nie zawiódł nas L G, nie zawiódł Samsung, który, trzeba przyznać, w tym roku miał otwarte stoisko.
tak, otworzył stoisko. Nasza największa uwaga z ubiegłego roku została, nie wiem, czy wzięta pod uwagę, czy po prostu zaplanowali to w ten sposób, ale w tym roku mieli otwarte stoisko, więc, więc tak, cieszymy się, bo mogliśmy Wam też pokazać te rzeczy.
Bardzo dziękujemy.
Ale z takich bardziej spektakularnych rzeczy L G z ich ekranem na ruchomych kabinetach. Fajne, efektowne, to nie jest jakaś spektakularna technologia, której nikt wcześniej nie znał, ale skala robiła wrażenie i tam się ciągle rzeczywiście zatrzymywali ludzie, to było przyciągające wzrok. Eee, parasolka Epsona też była całkiem fajnym pomysłem.
Bardzo dobrze dopracowane też i bardzo dobrze na L G-ku, bardzo dobrze dopracowane już i przedstawione, zaprezentowane monitory transparentne.
Tak, to, to prawda, one rzeczywiście robią e, jakiś rzeczywiście zauważalny postęp. Mówię mhm. o technologii e, transparentnych L E D ów. Warto zaznaczyć, że to nie jest domena w tej chwili jednego producenta, to już tak. Kilku producentów to, to robi. Zresztą taki ekran transparentny jest też widoczny za nami, bo to, co tam się z tyłu wyświetla, to jest na ekranie transparentnym. Nie wiem, czy to stąd będzie na nagraniu dobrze widać, ale zapewniam, on jest taki rzeczywiście prze, przezroczysty. Także jest kilka tych technologii, które uzyskały pewien progres. One same nie są nowościami, są po prostu trochę lepsze niż były rok temu.
Idzie to na pewno w bardzo dobrym kierunku. Czas na krótkie podsumowanie. Jak Twoim zdaniem prezentuje się ta jubileuszowa dwudziesta edycja targów I S E?
Wiesz co, jubileuszowa to raz, ale dwa, myślę, że jest też trochę rekordową. Nie mamy jeszcze oficjalnych danych, bo nagrywamy to jeszcze, jak pewnie słychać, przed zakończeniem samego wydarzenia, ale mam wrażenie, że to były największe jak dotąd targi, na pewno pod względem stoisk, prawda?
Na pewno stoisk, y, tysiąc trzysta wystawców, y, versus zeszły rok tysiąc, więc to jest już znacząca liczba.
Tak, to, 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 to jest progres, plus cała jedna nowa hala poświęcona oświetleniu scenicznemu. Nie do końca nasz temat, ale byliśmy, obejrzeliśmy, całkiem efektowne na pewno.
Kilka rzeczy chętnie, y, zainstalowalibyśmy w showroomie, ale zdecydowanie najmocniejszym punktem, y, tegorocznego wydarzenia byli goście.
Tak, to prawda. E,
Ilość uczestników, klientów, partnerów, producentów Można powiedzieć, że ilość osób odwiedzających całe targi była imponująca.
To prawda, skala wydarzenia była w tym roku po prostu duża pod wieloma względami, czyli widać, że jest to zainteresowanie nadal, mimo tego, że przy wydarzeniach B dwa C jest odwrotnie.
No właśnie, ty masz doświadczenie w wydarzeniach B dwa C.
Tak,
Ostatnio byłeś na kilku i e, wracałeś z mieszanymi uczuciami.
to prawda i tam jest, to prawda, mam wrażenie, że to jest trend. E, Wydarzenia B dwa C raczej, mówimy o takich oczywiście dużych targowych, raczej tracą trochę w ostatnim czasie na znaczeniu. Mam wrażenie, że inaczej jest z I S E, które jest wydarzeniem B dwa B. E, Jest to inna charakterystyka i to zainteresowanie jest nie mniejsze, a większe z roku na rok. Więc to zdecydowanie pozytywny trend dla wydarzenia tutaj w Barcelonie.
Tak, i możemy naprawdę to powiedzieć z całą odpowiedzialnością. Tegoroczne targi na pewno były większe od zeszłorocznych.
To, jak było na targach I S E w Barcelonie, oczywiście będziecie mogli też przeczytać w naszym magazynie, na naszej stronie internetowej. Sporo naszych nagrań zobaczycie też oczywiście na naszym kanale na YouTubie. No a my w poczuciu dobrze wykonanego zadania chyba możemy udać się na krótki, acz zasłużony odpoczynek gdzieś tutaj w stolicy Katalonii, prawda?
Dokładnie tak.
Czyli idziemy na miasto. Do zobaczenia.
Dokładnie. Do zobaczenia.